Uchwyt będzie identyczny, czyli podchwyt na chwyt i będziemy ten sam ruch tutaj prowadzimy, lewą rękę prowadzimy wysoko, czyli budujemy to okno rzutowe, natomiast prawa ręka będzie szła przed ramieniem w gumę. Tu. O. Zobaczcie. Ta sama ćwiartka. Końcówki gumy idą w tą samą stronę, w tą samą ćwiartkę, natomiast łokieć idzie do gumy i musi się o nią oprzeć. O tu. Ja mam wtedy ten łokieć tu prosto. O. Dotykam przed ramieniem do gumy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przy tym samym uchwycie, czyli jedna ręka na chwytem, druga pod chwytem, będziemy ustawiać się również bokiem i wykonujemy identyczne ćwiczenie, czyli tutaj w tą lewą ćwiartkę, tak jak to nazwałem, i opieramy rękę o gumę tu. Zauważcie, że ciągną obie ręce w tym momencie. Hop, hop. Tak? I teraz do tego samego ruchu dodamy ruch nogą, który będzie symulował wejście w osotogari i wygląda to w ten sposób, że tutaj właśnie z pozycji jedna noga już tutaj może iść na ten wykrok wyprzedzający przeciwnika. Robimy tu raz, dwa i dodajemy nogę. Dobra, teraz będzie nowy zestaw ćwiczeń. Do tego będziecie potrzebować gumę, która będzie zamontowana wysoko. Pierwsze ćwiczenie. My stajemy oczywiście tutaj w pozycji stabilnej, kolana lekko ugięte, biodra obniżone i proste ćwiczenie, tak jakbyśmy jechali na nartach, kijkami się odpychali. Eee, nabieramy pewnego dystansu. W ogóle musicie pamiętać o tym, że tak jak się odsuniecie od gumy, tak, taki ona zaczyna stawiać opór. Ona nigdy nie może być luźna, ona musi być co najmniej napięta, zawsze, zawsze co najmniej napięta. <clears throat> No więc tutaj bierzemy naturalnym uchwytem kciuki do góry, pozycja, lekko ręce Do przodu wyciągamy i będziemy jechać na nartach. O tu. Raz, dwa, trzy, cztery. Zauważcie, że obniżam pozycję przy każdym ruchu tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O. Tak, no, następne ćwiczenie. E, będziemy dosta- e, dokładali do tego ćwiczenia, do tego samego ruchu krok dostawny. Jeszcze nic nie robimy dodatkowego, tylko krok dostawny. E, czyli mieliśmy ściąganie, to dół robimy raz, dół, dwa, dół, raz, dwa, raz. Odstaw, ręce do góry, dostaw, ręce w dół. Odstaw, ręce do góry, dostaw, ręce w dół. I raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Kolejnym etapem tego ćwiczenia będzie dołożenie nogi jak do Deashi Barai, czyli będziemy nogę przesuwać małym palcem po macie, to bardzo ważne. Tutaj ta kocia łapa, malutki palec sunie po macie, czy tam po, po podłodze i zamiata śmieci lewo, prawo. O. Zobaczcie. <clears throat> Tu. Krok, raz. Krok, dwa, krok, trzy, krok. Raz, dwa, dwa. W taki sposób.